Witam serdecznie. Ostatni taki odcinek w tym roku, cykl na tapecie GórnikZabrze przed nami. Dziesiątki minut dosłownie na pożegnanie i powitanie nowego roku. Na koniec podsumuję go chwileczkę dosłownie to, co działo się, jeżeli chodzi o polską piłkę w 2022 roku, ale teraz skupię się najpierw na Górniku Zabrze. 12. zespół piłkarskiej Ekstraklasy po rundzie jesiennej. Moja opinia odnośnie zespołu z Górnego Śląska. Górnicy w tym sezonie przegrali z 17 spotkań aż 7. Zobaczcie, z Cracovią, z Lechią, Stalą Mielec, Zagłębiem, Śląskiem, Lechem i Miedzią Legnica. Wysokie porażki, zwłaszcza ze Śląskiem, z Miedzią i Stalą Mielec, a także z Zagłębiem. Zobaczcie, z tymi drużynami przegrywali, tracąc 3 i 4 gole. Dość powiedzieć, że wszystkie drużyny z Dolnego Śląska pokonały zespół Górnika Zabrze. No, nieciekawie to wygląda, do tego dochodzą porażki z Lechem Poznań i z Cracovią, i o Stali Mielec mówiłem. Jeżeli chodzi o ogólne statystyki Górnika Zabrze, 12 zespołu piłkarskiej Ekstraklasy, to jest 5 zwycięstw, 5 remisów, 7 porażek po rundzie jesiennej. Sporo strzelają, naprawdę bardzo dobrze, bo strzelają więcej od Legii, strzelają więcej od Widzewa, zdecydowanie więcej od Lecha, od Stali, Cracovii i Warty, zdecydowanie więcej drużyn z pierwszej połówki tabeli, 26 strzelonych, no ale zdecydowanie najwięcej goli z 12 zespołów tracą, bo aż 28. Dość powiedzieć, że czwarta Pogoń Szczecin traci druga pod tym względem goli o 3 mniej, tak więc to pokazuje, że tutaj jest problem w defensywie u siebie Górnicy z Zabrza, tylko 2 zwycięstwa, 2 remisy, 5 porażek na wyjeździe, 3 zwycięstwa, 3 remisy i 2 porażki. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o zespół trenera Gaula. No, te statystyki pokazują przelicznik punktów na mecz 1,17, niespełna 1,2. Zobaczcie, zwycięstwa niespełna 30%, porażki ponad 41% i remisy tyle samo co zwycięstwa. Taka sama statystyka. No widać, że w tych meczach przegranych tylko w dwóch meczach nie strzelali przeciwko Cracovii i przeciwko Miedzi, przegrane 0-2, 0-3, a w tych pozostałych byli stosunkowo blisko, bo z Lechią 1-2, z Zagłębiem 2-3, z Lechem 1-2, no i porażki 1-3 i 1-4 odpowiednio ze Stalą i ze Śląskiem. Jest tutaj pole do manewru, jeżeli chodzi o to, o poprawę względem tego, co działo się na jesieni, poprawić na wiosnę. Lecimy dalej, najlepsi strzelcy i moje oczywiście wyróżnienia. No mamy znakomitych tutaj zawodników, no bo mamy takiego młodziutkiego Szymona Włodarczyka, 7 goli w tym sezonie, życiowy sezon Szymona Włodarczyka. Mamy też młodego Aleksandra Paluszka, 3 gole, KenjiOkunuki, Japończyk, 3 gole i RobertDadok, 3 gole. Składa się to na 16 goli. Już sprawdzamy statystyki. Szymon Włodarczyk bez asyst, 7 goli. Egzekutor, świetnie asystował mu Podolski. Jeżeli chodzi o Aleksandra Paluszka, tutaj ciekawa historia. Chłopak, który w kwietniu skończył 21 lat, z Wrocławia, 13 meczów, 3 gole, asysta. Jeżeli chodzi o Roberta Dadoka, 3 gole i asysta. Jeżeli chodzi o Kanjiego Okunukiego, 23-latka, 11 meczów, 3 gole. Tak wyglądają statystyki tych najlepszych snajperów. Pozytywne statystyki. Jeżeli chodzi o moje wyróżnienie, no nie mógłbym wyróżnić Lukasa Podolskiego. W tym sezonie nie strzela za dużo w tej rundzie, bo tylko 2 gole, ale dołożył właśnie 6 asyst. 6 asyst, między innymi asystował młodziutkiemu Szymonowi Włodarczykowi. Szymon Włodarczyk, tak jak mówiłem, 7 goli w tym sezonie, 5 stycznia, za chwilę dosłownie skończy dopiero 20 lat. Chłopak z Wałbrzycha, no syn Piotra Włodarczyka, popularnego nędzy, który strzelił około 90 goli w piłkarskiej Ekstraklasie dla kilku klubów Ekstraklasy. Co cechuje Szymona Włodarczyka? Naprawdę ma dryg do goli, bardzo wysoki, ponad 190 cm wzrostu, bardzo postawny, ale zwinny i szybki napastnik, naprawdę mający taką czutkę napastnika, czującego tam, gdzie ta piłka ma spaść, tam on się pojawia. Jeżeli chodzi o Podolskiego, no można go tutaj zganić za te ostatnie wybryki, jeżeli chodzi o ten cykl, który prezentuje Canal Plus Sport, piłkarze na podsłuchu, nieładne zachowanie względem Erika Exposito. Takie historie na boisku mają miejsce. Pamiętamy słynną historię Materazzi, Zinedine Zidane, czerwona kartka Zidana, uderzenie głową Materazziego. Takie historie mają miejsce, kibice nie mają świadomości, w jaki sposób odzywają się do siebie zawodnicy. No Podolski jest takim liderem Górnika Zabrze, 37, prawie 38-letni zawodnik, na pewno daje radę i jest takim człowiekiem, który napędza tą młodzież w postaci Włodarczyka, w postaci Paluszka, w postaci kilku innych chłopaków, w postaci PrzemysławaWiśniewskiego, którego już nie ma w Górniku Zabrze, w postaci Krzysztofa Kubicy, który odszedł do Benevento Calcio. Na pewno ten zawodnik napędza tych młodych i pokazuje, w którą stronę powinni podążać, żeby mieć co najmniej taką karierę jak Lukas Podolski. No i ta ostatnia tablica podsumowująca, tym razem jest kibic, na poprzednim klubie w Śląsku Wrocław nie było kibica, jest Discordowicz Okok. On tutaj nam podsumowuje plusy, minusy odnośnie największego objawienia i rozczarowania. Największe objawienie według Okoka no jest Szymon Włodarczyk, prawda? Nie ma co tu mówić, zdecydowanie najlepszy snajper Górnika Zabrze, dość powiedzieć, że traci tylko 2 gole do liderów klasyfikacji strzelców piłkarskiej Ekstraklasy. No, zdecydowane rozczarowanie według Okoka to jest Jonathan Koetzke. No tutaj jeżeli chodzi o tego zawodnika, tak się zastanawiałem, bo to jest zawodnik, który skończy w marcu 33 lata, bardzo doświadczony Niemiec, wiele klubów, ostatnio grał w Ingolstadt, Ale to jest zawodnik, który nie prezentował odpowiedniego poziomu i wydaje mi się, że zdecydowane rozczarowanie. Na pewno GórnikZabrze w ostatnim czasie tracił wielu bardzo dobrych piłkarzy, bo mówimy o Kubicy w tamtym sezonie 9 goli, mówimy o Bartoszu Nowaku w tym sezonie 7 goli, 6 już dla Rakowa, mówimy o Przemysławie Wiśniewskim, prawda, mieliśmy wielu znakomitych, naprawdę młodych chłopaków, którzy w ostatnim czasie opuszczali GórnikZabrze. No trzeba wspomnieć i chyba wyróżnić na plus, mimo 6 żółtych kartek, Erika Janżę, 29-letni Słoweniec w tym sezonie ma podobne statystyki jak LukasPodolski, 2 gole i 5 asyst w niemal wszystkich meczach, bo zagrał 16 meczów, jednokrotny reprezentant Słowenii. Odnośnie co mówi Okok, czynniki na zdecydowany plus względem ostatnich sezonów lub lat. Jedyne co dobre, to zauważyłem, że w tym sezonie potrafimy walczyć do końca i raczej częściej w końcówce strzelamy niż tracimy bramki. Cieszy też Akademia, ale to jest od lat na dobrym poziomie. Mamy dwie akademie w Zabrzu, prawda? Akademię Górnika Zabrze i Akademię słynną Gwarka Zabrze, między innymi Łukasz Piszczek gdzieś się wychowywał w tej Akademii Gwarka Zabrze. Z Gwarka pochodziło wielu <clears throat> przepraszam, znakomitych piłkarzy. Z Górnika Zabrze też z wielu znakomitych piłkarzy wychodziło na przestrzeni dziesiątek lat. Tym jednym z najbardziej utytułowanych klubów piłkarskiej Ekstraklasy na przestrzeni ostatnich dwóch wieków. Tak więc to jest znakomita, znakomita historia. No, co mówi na minus? Finanse. Poprawy wymaga jakość naszej drużyny, która co roku mam wrażenie, że jest gorsza. Potrzebna jest jakaś stabilizacja i nie sprzedawanie całego składu po dobrym pół roku. Drugą historię, oprócz tego, co napisał Okok, to jest na pewno ten stadion, który wiecznie jest niedokończony od bardzo wielu lat. Jest niedokończona ta jedna trybuna, która powinna zostać przebudowana albo rozbudowana, albo zburzona, nie wiem. Nadal ten stadion nie jest kompletny, nie jest pełny. Te trzy nowe trybuny od wielu lat już stoją, od około 10-9 lat, a reszta no, nie trzyma się kupy, ta jedna trybuna. Tutaj też jest minus. No oczywiście problemy finansowe powodują to, determinują to, że problem jest właśnie z dokończeniem budowy tego stadionu. No i jakie są pewnie cele i plany Górnika Zabrze na rundę wiosenną? No to jest 5 punktów straty do 8 Cracovii, 7 do Stali, ale tylko 4 punkty przewagi nad Piastem Gliwice, który jest w strefie spadkowej. Górnik nie ma problemów z ofensywą, bo jeżeli tych 5 graczy, których tutaj pokazałem, z Podolskim na czele, ma niemal 20 strzelonych goli, ma się dwóch znakomitych napastników, Podolski, Włodarczyk, ma się dobrą pomoc w postaci Dadoka, Okunukiego, prawda, ma się Janżę, ma się młodego Paluszka, tak więc tutaj jest od czego zaczynać skład, są podwaliny ku temu, żeby budować mocnego Górnika, ale tak jak Okok tutaj napisał, nie może być tak, że co rundę Górnik jest osłabiany dwoma, trzema podbieranymi zawodnikami. No, ten Górnik szykuje się pod to, żeby ratować finansowo ten klub, bo ten klub od wielu lat, jeżeli chodzi o sferę finansową, nie jest niestety w dobrym miejscu.
No i to był GórnikZabrze i to był ostatni film na kanale Rozmówek Polsko-Piłkarskich w 2022 roku. Do rozpoczęcia praktycznie, do zakończenia starego, rozpoczęcia nowego roku w Polsce pozostało około 60 kilku minut. Ten film jak się wgra, będzie już pewnie nowy rok, tak więc na nowy rok życzę Wam wszystkiego dobrego, dużo zdrowia, dużo takiej pomyślności życiowej, żebyście podejmowali w swoim życiu fajne decyzje, dobre decyzje, rozwijali się, bo rozwój ma bardzo, bardzo ważny, bardzo ważnym aspektem w życiu każdego człowieka jest rozwój, żeby nie było tej stagnacji życiowej, żeby nie było złych ruchów. Ja tutaj nie chcę moralizować nikogo, ale na własnym przykładzie wiem, że warto się rozwijać, warto iść do przodu, tworzyć coś swojego, tworzyć coś nowego, coś dobrego, coś, co was pcha do walki, tej życiowej takiej walki, a wiemy, że te czasy są ostatnio trudne, tak więc życzę wam tego wszystkiego. No i te swoje pasje, które macie, żebyście rozwijali, tak jak ja tą swoją pasję w końcu zacząłem rozwijać tutaj od wielu, wielu długich miesięcy. Założyłem kanał, jest fajna społeczność rozmówek polsko-piłkarskich, już tutaj w dziesiątkach ludzi, osób, które się przewijają. Bardzo Wam serdecznie dziękuję i to jest bardzo piękne. Jeżeli chodzi o podsumowanie tego 2022 roku, to smutne historie dobiegły w ostatnich tygodniach, miesiącach do nas. Zmarł niedawno Pele, zmarł Andrzej Iwan, legenda polskiej piłki, zmarł Igor Sypniewski, zmarł człowiek, który pośrednio był związany z piłką nożną, ale troszeczkę w światku chuligańskim, ale później to był człowiek bardzo ważny dla gdyńskiej społeczności, społeczności Arki Gdynia, pożegnanie Zbigniewa Rybaka, prawda, człowieka związanego z taką w cudzysłowie chuliganką, kibicowską strefą, jeżeli chodzi o ten aspekt Arki Gdynia. No niestety wielu wspaniałych ludzi nam odeszło na przestrzeni ostatnich 2, 3, 5, 10 lat, będą odchodzić niestety. No wszyscy z nas mają coraz to więcej lat, z każdym rokiem mamy więcej lat, nie przybywa, nie ubywa, przepraszam, nam lat, tylko przybywa, tak więc ostatnie tygodnie, miesiące nie były dobre, jeżeli chodzi o polską piłkę, jeżeli chodzi o te wiadomości, gdzie te osoby odchodziły w postaci Zbyszka Rybaka, Andrzeja Iwana, no i właśnie Igora Sypniewskiego. Oby było jak najmniej takich historii. Jeżeli chodzi o polską piłkę, Lech Poznań gra dalej w europejskich pucharach Mistrzostw Polski, to jest pozytywne. Reprezentacja Polski zagrała na Mistrzostwach Świata, wyszła z grupy, to jest pozytywne. Ekstraklasa oby się rozwijała, czekamy na nowego mistrza Polski, Anno Domini 2-23, czyli ten sezon, który zostanie zakończony za kilka miesięcy. Czekamy na to, co będzie się działo w pierwszej, w drugiej lidze, jakie zespoły awansują na szczebel centralny. Na pewno będzie ciekawa walka, a ja z bliska, mimo że jestem na Islandii, opowiadam wam tutaj o polskiej piłce. Jak można opowiadać o polskiej piłce, będąc na Islandii? No skoro się w tej piłce siedzi od 30 lat, kocha się tą piłkę polską, przede wszystkim polską piłkę, to czemu nie można o niej opowiadać, czemu nie można się dzielić własnymi wnioskami z wami, ludźmi, którzy też pośrednio kochają, lubią albo po prostu oglądają, dlatego że po prostu te kluby kochają. I to jest piękne, że łączy nas pasja na tym kanale. Bardzo Wam serdecznie za to dziękuję. Jeszcze raz na nowy rok dużo, dużo zdrowia. Dzięki, że jesteście. Trzymajcie się ciepło. Pa, do zobaczenia.